Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Nissana Qashqai pierwszej generacji, wyposażonego w silnik jeden sześć o mocy stu piętnastu koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent dwadzieścia cztery. Kolejno w komorze silnika obok akumulatora widzimy komputer sterujący, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, reduktor B R C Genius, filtr fazy lotnej oraz wtryskiwacze gazowe B R C. Samochód dodatkowo został wyposażony w lubryfikację, system ochrony gniazd zaworów głowicy z dodatkowym sterowaniem elektroniką. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz umieszczony został po prawej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Po prawej jego stronie umieszczona została dioda sygnalizacyjna minimalnego stanu płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów, średnicy sześćset trzydzieści, wysokości dwustu czterech milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się <clears throat> Nissan Qashqai z instalacją gazową B R C.